Dzień dobry. Nie, to przywitanie nie pasuje. Halo, halo! Nie, to też, to już jest zajęte, to nie. Może... Halo, dzień dobry? Nie, to też już jest zajęte. Witam was, kochani. Nie, to też już jest zajęte. Cześć! Nie, to też już jest zajęte. Dobra, to po prostu tradycyjnie. Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Rodak, a to jest kolejny odcinek z Skyrima. Tak, to przywitanie jest już moim przywitaniem i nikt nie ma prawa go używać. Ha, śmieszne. No, Skyrim. Posłuchajmy chwilę tej muzyczki. Rozkoszując się widokiem. Ach, tak, bardzo przyjemnie, prawdaż? No co się patrzysz? No, bardzo przyjemnie. Jak pamiętacie, Sir Patryk Węgiel w poprzednim odcinku spierdzielił z Helgen, gdzie mieli go stracić. Gdzie mieli go stracić i teraz musi się udać do Rzecznej Puszczy. Znaczy nie musi, ale to będzie taki jego pierwszy cel. On nie zna tutaj tych, jak to się mówi, terenów. Mapa, poproszę. Tak. Nie zna tutejszych terenów, wie tylko mniej więcej, gdzie są największe Usuń znacznik. Którym to się poruszało? Lewym, dobra. No, wie tutaj tylko mniej więcej, jak się gdzie są największe miasta, wie gdzie jest Falkreath, wie gdzie jest Markarth, wie gdzie jest Samotnia, tak mniej więcej, wie gdzie jest Morthal, wie gdzie jest Gwiazda Zaradna, Zimowa Twierdza, Wichrowy Tron i tutaj Pęknina. Ale, no i gdzie jest Biała Grań i Rzeczna Puszcza, ale więcej to nie wie. I jako już najbliżej mu do właśnie Rzecznej Puszczy, to się tam właśnie uda. Oczywiście też na pewno z czasem dojdziemy gdzieś tam, tutaj gdzieś to jest, o tutaj jest nawet taki zarys. Nie wiem, czy jest jakaś mapa na mod na lepszą mapę, pewnie jest i chyba go sobie ściągnę, bo ta mapa to tak brzydko wygląda. W ogóle tak od razu uprzedzając, nie mam tutaj... No, o. Nie mam tutaj żadnych modów, więc jak macie jakieś fajne mody, które nie psują rozrywki, ani nie zmieniają jej jakoś tak bardzo, to możecie je polecić, może je zainstaluję. Na przykład możecie mi polecić jakiś fajny mod na mapę, żeby tak, no. Falkreath, Rzeczna Puszcza, Helgen. To Helgen w tę stronę? Nie, Rzeczna, no Helgen, Helgen, tak, Rzeczna Puszcza, tam mam iść, dobrze, dobrze. Tylko tam czy tam w dół? Zaraz to sprawdzimy. Nie, zdecydowanie w drugą stronę. Dobra. No, a więc Sir Patryk Węgiel po Biegnij, biegnij.
Widzisz te ruiny? To czarny głaz. Gdy byłem mały, miałem koszmary o tym miejscu. Na przykład draugry schodzące z gór i próbujące wleźć przez okno. Muszę przyznać, że to miejsce wciąż mi się nie podoba.
Aha, zapomniałem. Prosiliście, żebym włączył napisy. Nie wiem, gdzie to się gdzie je się daje, ale zaraz sprawdzę. Grafika? Ogólnie dziwne, że ogólnie te napisy są w grafice, ale to już tam whatever. Zapisywanie. Okej. Lecimy. A więc przynajmniej wiemy, jak się to nazywa. Czarny głaz. Okej. A tutaj co są za runy? Pogańskie zapewne. Kamienie przeznaczenia.
To kamienie przeznaczenia. 3 z 13 starożytnych kamieni rozsianych po całym Skyrim. Idź, przekonaj się na własne oczy.
Więc tak, mamy kamień maga, kamień łotrzyka, czy tam złodzieja i kamień wojownika. No, nie chcę nic mówić, ja zawsze w Skyrim gram magiem. Zawsze, zawsze, zawsze w jakimś The Elder Scrollsie gram magiem. No, nie lubię wojowników, bardzo lubię tę magię, w ogóle wszystko. Znaczy oczywiście tam jak już gram za tam piątym razem, to gram wojownikiem, ale zawsze na początek i najlepiej mi się gra magiem. Ale jako już jest to ciągłość historii i Sir Patryk Węgiel nigdy magiem nie był. Swoje zdolności magiczne odkrył dopiero tam podczas ucieczki. Join to dark side! No. Zatem on był fantastycznym po prostu wojownikiem. I tego się po prostu nie da ukryć. Broń. To sobie w ogóle damy do ulubionych. To też sobie damy do ulubionych. I tutaj jest miecz. Miecz i nasza tarcza, która też będzie w ulubionych. No, zatem my bierzemy sobie kamień wojownika. 20 zdolności bojowej szybciej, tak, tak. Dobrze.
Wojownik, dobrze. Od razu wiedziałem, że nie powinno cię być w tym wozie.
Widzicie? On nas docenił. Wow. Co to? Jakieś błogosławieństwo samego Boga? Chyba. No. My zawsze byliśmy wojownikami. My nigdy magiem nie byliśmy. Pierwsze nasze spotkanie z magią to było właśnie tam, gdzie spaliliśmy naszego kompana i...
Słuchaj, jeśli o mnie chodzi, to już zasługujesz na ułaskawienie. Ale dopóki generał Tullius tego nie potwierdzi, lepiej trzymać się z dala od cesarskich żołnierzy i unikać kłopotów, dobra?
Dobra. Dzięki Hjalmar. Hadvar. Hjalmar. Dlaczego Hjalmar? Gdzie był Hjalmar? Dlaczego mi się go przypomniało? Hjalmar, Hjalmar, Hjalmar. Gdzieś on był, ale nie zapamiętam gdzie. Nie przypomnę sobie.
Hmm? Ło, wilki! Bierz to wszystko! Ametyst. <laughs> Ametyst. Co robi ametyst u wilka? Co? Nie mam pytań. Wezmę to sobie. Wilczą skórę nie, bo nie mam już udźwigu. Ha. Szkoda, że nie mam udźwigu, ale na pewno sobie wejdę tu. Na pewno sobie wejdę tutaj i odblokuję. Już tutaj widzę, że jest... Wow, ho, ho! Wow, to było mocarne. <laughs> Ale chciałem tarczę. Lel. Ło, no to Sir Patryk Węgiel nie zdążył wyjąć tarczy i użył swoich umiejętności sytów. <laughs> Kurde. Piorunem go czasnął. To ze strachu. Ze strachu o własne życie. Aha, dzień dobry. Możemy porozmawiać o Bogu?
To kiepski moment na zgubienie drogi.
Wypierdzielaj. Myślisz, że ja cię nie zabiję? Bandyto, nie takich jak ty zabijałem. Jeb jak Leonidas! Tak jest! Nie zadzieraj ze mną, kmiocie. Stalowa buława. To jest wartościowe. Coś mi się tu na telefonie pojawiło, nieważne. Wytrychy na pewno biorę, to też biorę. Wino, no nie mam już tego. Dobra. Do tej kopalni jeszcze dojdziemy kiedyś tam. Ale najpierw przejdziemy się do Rzecznej Puszczy. Ja tu jeszcze wrócę, ale wiecie, ja nie mam udźwigu, muszę wszystko sprzedać. Ekwipunek mi się skończył, co poradzić. Boże, ale ten Skyrim jest piękny. Mimo upływu lat, bo to mamy 2016, a Skyrim w 2012 wyszło? Czy 11? 11, tak, bo reklamowali to nawet 11, 11, 11. 11 listopada. Łoś. Trzeba upolować łosia. Nie mamy jedzonka, trzeba upolować. Mamy tylko wino. Trochę niżej. O! Łosiu! Trafiłem go! Ale niestety spierdzielił. No cóż, trudno. Mówi się trudno. Nasz miecz by się tu przydał, tak ogólnie.
Ale przynajmniej, no wiecie, Patryk Węgiel nigdy nie był dobrym łucznikiem. Dobrze sobie zdajemy z tego sprawę. No chociaż był myśliwym, no ale jednak przejście rzeki to jest coś w ogóle innego niż takie normalne polowanie. Dobra, mamy rzeczną puszczę. Mała wioska.
Co ty tutaj robisz? Masz przepustkę z... Nagnaty Szora. Co ci się stało, chłopcze?
Cii, wujku, proszę, nieco ciszej.
Masz jakieś kłopoty?
Wszystko w porządku, ale musimy wejść do środka.
Co się dzieje? Kto to jest?
To przyjaciel. Właściwie uratował mi życie. Chodź, wyjaśnię wszystko w środku.
Patrzcie, jaką on ma zarąbistą tę.
Dobrze, dobrze, weź.
A my też mamy? Nie.
Sigrid da ci coś do jedzenia i opowiesz mu wszystko.
Fajną ma pochwę. I nie doszukujcie się tutaj żadnych...
Widziałam smoka!
Ja też widziałem.
Co? Czego chcesz, matko?
Był wielki jak góra i czarny jak noc. Przeleciał prosto nad górę.
Potwierdzam, tak było.
Smoki? Daj spokój, matka. Jeśli będziesz opowiadać takie bzdury, całe miasto pomyśli, że oszalała.
Dobra. Czyli już mamy takie... No. <laughs> Nie wiem, jak to ująć. Mamy takie pierwszych przyjaciół.
Sigrid, mamy towarzystwo!
Mogę tu usiąść?
Hadvar! Tak się o ciebie martwiliśmy. Chodźcie, na pewno umieracie z głodu. Siadajcie. Zaraz dam wam coś do jedzenia.
No dobrze, chłopcze. Co to za wielka tajemnica? Co tutaj robisz i dlaczego wyglądasz jak po przegranej bójce z niedźwiedziem jaskiniowym?
Nie wiem, od czego zacząć. Wiesz, że byłem przydzielony do gwardii generała Tulliusa.
Może zdejmę czapkę, bo to tak niekulturalnie. Jezus. O.
Stacjonowaliśmy w Helgen, gdy zaatakował nas smok.
Smok? To niedorzeczne. Czy ty jesteś pijany?
Mężu, daj mu opowiedzieć.
Niewiele więcej jest do opowiadania. Smok przeleciał i zdewastował całe to miejsce. Kompletny chaos. Nie mam pojęcia, czy jeszcze ktoś przeżył. Wątpię, czy ja dałbym radę, gdybym był sam. Muszę wrócić do samotni i opowiedzieć, co się stało. Miałem nadzieję, że nam pomożesz. Jedzenie, zapasy, dach nad głową.
Oczywiście. Każdy przyjaciel Hadvara jest moim przyjacielem. Chętnie udzielę ci wszelkiej pomocy.
Dzięki.
Jak powiedziałem, cieszę się, że mogę jakoś pomóc. Ale potrzebuję twojej pomocy. My potrzebujemy twojej pomocy.
O. Weź prezent. No ja nie mam miejsca! Chętnie bym wziął to wszystko. Tunika z pasem. O. Pierścień pomniejszej magii.
Nie wiem, co wziąć. Więc wezmę ten pierścień, bo on jest bardzo drogi. Mogę go ewidentnie potem sprzedać. A, mogę wziąć więcej! No to do wytrych jeszcze wezmę. Dobra.
Jarl musi wiedzieć, czy rzeczywiście w okolicy jest smok. Rzeczna puszcza jest bezbronna. Musimy poprosić Jarla Balgruufa z Białej Grani, by przysłał jak najwięcej żołnierzy. Jeśli mu to przekażesz, będę twoim dłużnikiem.
No spoko. Masz jakieś zapasy, które mogę zabrać? Nie, nie, nie. Jak mogę się dostać stąd do Białej Grani?
Przejdź na drugą stronę rzeki i udaj się na północ. Zobaczysz ją, gdy miniesz wodospad. Kiedy dotrzesz do Białej Grani, wspinaj się dalej. Gdy dotrzesz na szczyt wzgórza, będziesz w Smoczej Przystani. To pałac Jarla.
Okej. Co możesz mi powiedzieć o Jarlu?
Jarl Balgruuf? Rządzi Białą Granią. To dobry człowiek. Może przesadnie ostrożny, ale mamy niebezpieczne czasy. Jak na razie udaje mu się trzymać z dala od wojny. Obawiam się jednak, że to nie potrwa długo.
Czyją stronę w tej wojnie trzyma?
Raczej nie przepada za Ulfrikiem i Elisif. Czy można mieć mu to za złe? Ale na pewno okaże się lojalny wobec cesarstwa. Nie jest zdrajcą.
No to dobrze. A więc popierasz cesarstwo?
Oczywiście. Skyrim zawsze było częścią cesarstwa. To nie oznacza, że popieram wszystkie ostatnie działania cesarstwa. Ale Nordowie nigdy nie byli fałszywymi przyjaciółmi.
Dołącz do Legionu Cesarskiego. To jest nasz cel. Numero uno. Kim jest Elis?
Zapomniałem, że Skyrim to dla ciebie nowość. Powinienem powiedzieć Jarl Elisif, ale nosi ten tytuł tylko dlatego, że była żoną zamordowanego Jarla Toryga. Ulfric zamordował Toryga. Wszedł do jego pałacu w samotni i zabił go krzykiem, jeśli wierzyć opowieściom. Od tego zaczęła się wojna. Cesarstwo nie mogło tego zignorować. Gdy jarlowie zaczęli się zabijać, wróciliśmy do starych, złych czasów.
Shut the fuck up and get out of here. Jak zawsze. Czy możesz mi powiedzieć, co możesz mi powiedzieć o Rzecznej Puszczy?
Rodzina Gerdur od kilku pokoleń zajmuje się tu wycinką drewna. Ona i Hod prowadzą tartak. A ja całkiem dobrze zarabiam na ostrzeniu toporów i naprawach w tartaku.
Co myślisz o wojnie?
Ludzie słusznie denerwują się, że przeklęty Talmor może kogoś aresztować tylko za to, że wyznaje Talosa. Ale czy warto było rozdzierać Skyrim i być może niszczyć cesarstwo? Nie. Ulfric w końcu za to wszystko odpowie. Nordowie zawsze wspierali cesarstwo, a cesarstwo zawsze było dobre dla Skyrim.
Okej. Dlaczego przedstawiciele Talmoru mogą aresztować ludzi czczących Talosa?
Przez ten traktat, który zakończył Wielką Wojnę. Talmor zmusił cesarza do zakazania oddawania czci Talosowi. Kiedy byłem mały, nie przykładaliśmy do tego wielkiej wagi. I tak każdy miał własną kapliczkę Talosa. Ale potem Ulfric i jego synowie Skyrim zaczęli swą agitację. I cesarz musiał się ugiąć. Wyciąganie ludzi z domów w środku nocy. Według mnie to jeden z głównych powodów wybuchu wojny.
Mhm. Mogę skorzystać z kuźni?
Nie ma problemu, jeśli potrafisz.
Ja nie potrafię.
Kamień szlifierski ulepszy twój oręż.
Dobra, wiem, jak to działa.
Jeżeli masz surowce, możesz skorzystać z kuźni, żeby wyprodukować coś nowego.
Tak. Okej. Wyjdź.
Hadvar, naprawdę widziałeś
No to
Mhm.
smoka? Jak wyglądał? Miał wielkie zęby?
Dobra. To spierdzielamy. Ej, b. Jeszcze chcę tam wrócić na chwilę. Chcę się dowiedzieć, czy... Uff! Hadvar.
Dobrze być znowu w przyjaznym miejscu, co?
No.
Słuchaj, ja mam zamiar trochę tu przeczekać. Jeśli chcesz, możesz w pojedynkę udać się do samotni.
Kim byli ci więźniowie?
Proponuję udać się tą drogą do Białej Grani. Stamtąd możesz złapać wóz do samotni.
Kim byli ci więźniowie?
Nie obiło ci się to o uszy? To był Ulfric, jego najbliżsi oficerowie.
To jakiś zdrajca. Nie przykładam zbytniej wagi do obecnych wydarzeń.
Tak, przywódca gromowładnych. Twierdzą, że walczą o wolność Skyrim, ale Ulfric tak naprawdę wywołał wojnę, by zostać koronowanym na jego najwyższego króla.
Czy to źle? Kim są gromowładni?
Nie wiesz nic o wojnie domowej w Skyrim? Pewnie w Cyrodiil ludzie mają inne sprawy na głowie.
No, w Karladii trochę mają.
To dość proste. Lata temu Ulfric stworzył gromowładnych,